Czcigodni jubilaci, Ojcze Maurycy, Ojcze Hieronimie, Ojcze Wikariuszu Generalny, Ojcze Gwardianie, Ojcze Poborco Generalny, drodzy bracia w kapłaństwie i zakonie, droga rodzino, siostry i bracia w Chrystusie Panu. Zesłanie Ducha Świętego, które dzisiaj obchodzimy, bez wątpienia przemieniło uczniów w prawdziwych apostołów. Gdy trwali na modlitwie w wieczerniku, mieli pewnie w pamięci nauki i cuda Jezusa, których doświadczali przez owe 3 lata. Ich serca były pełne przywiązania, pełne miłości do Niego, do Chrystusa. A radość spotkań ze zmartwychwstałym z pewnością ich też umacniała. Ale to wszystko nie wystarczyło do tego, by odważnie wyjść na zewnątrz. Bali się wyjść poza swój krąg. Wydawało im się, że najlepiej ochronią wszystko, co Jezus im zostawił, zamykając się, izolując się, unikając zagrożeń. Dopiero ten dzień, dzień Pięćdziesiątnicy, dokonuje w ich sercu wielkiej przemiany. Wychodzą z zamkniętego pomieszczenia i obwieszczają dobrą nowinę. W ten sposób Kościół rozpoczął wypełnianie swojej misji, głoszenie wszystkim ludom Ewangelii. Zesłanie Ducha Świętego nie jest tylko jednorazowym działaniem. Duch został dany Kościołowi i działa w nim, i działa też przez nas. Jego działanie jest właśnie takie, jak w ów wielki dzień, o którym słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Przychodzi z jednej strony nieoczekiwany, a z drugiej niespodziewany. Jest mocny, ale też i delikatny. Napełnia serca kolejnych pokoleń wierzących, usuwając z nich lęk i obficie obdarowując darami. Moi drodzy, o własnych siłach można zostać bohaterem, można zyskać sławę, ale nie świętość. Świętość to zupełnie coś innego, to coś więcej. Święty wcale nie musi być bohaterem, ale w świętym ma objawiać się moc Ducha Świętego. Święty to dosłownie niosący Boga.
Różnimy się między sobą, ale Bóg jest tym, który nas łączy. Bez tej miłości, która pochodzi od Ducha Świętego i nas uświęca, nasza jedność stałaby się początkiem niechęci, być może jakichś wzajemnych oskarżeń. To prawda, są w naszym życiu takie chwile, gdy najwspanialsze nadzieje zostają czasem ścięte jak olbrzymie drzewo, waląc się z hukiem na ziemię. Ale takich chwil doświadczali też apostołowie. To prawda, że z lęku zamykamy się w sobie. Tak jak oni, jak apostołowie w wieczerniku. I stajemy się czasami trochę niedostępni, jak wierzchołek skały. I być może nie pozwalamy nikomu zbliżyć się wtedy do nas. Ale jeżeli trwamy na modlitwie tak jak oni i ufamy, to właśnie wtedy Duch Święty do nas przybywa. Bierze nas pod swoje skrzydła, bierze w swoje dłonie to, co w nas połamane i czyni w nas swoje mieszkanie. On, Duch Święty, ma moc przemienić każdego z nas. Ma moc otwierać nasze serce na to, co niepojęte. I On uzdalnia nas do przyjęcia prawdy. Co więcej, dzięki Niemu potrafimy być wierni prawdzie, która nie dostosowuje się do naszych oczekiwań, bo pochodzi od Boga, bo jest niezmienna, bo to od niej i człowiek, i świat bierze przecież początek. Świętując dzisiaj zesłanie Ducha Świętego, wpatrujemy się w apostołów, którzy odważnie wychodzą przed wieczernik. Odnawiamy też naszą ufność w to, że Jezus nie pozostawił nas samych wobec różnych przeciwności, zagrożeń, ale tak jak zapowiedział, posłał do nas Ducha Pocieszyciela, Ducha Prawdy, który obwieścił nam prawdę o Ojcu i o Synu. Ta dzisiejsza uroczystość jest dla nas jednocześnie wezwaniem do zrobienia rachunku sumienia. Czy czasami jako osoba wierząca nie pozwoliłem, aby moim życiem rządził lęk, rządziła nieufność? Inaczej mówiąc, czy nie przestałem wierzyć w obietnicę Jezusa o darze Ducha Świętego, który daje nam i moc, i siłę do głoszenia dobrej nowiny?
Gdy człowiek zaczyna wierzyć swoim lękom, zamyka się na działanie Ducha. Jeśli jednak czuwa, Duch Święty niespodziewanie przychodzi ze swoim wsparciem. Kościół żyje Duchem Świętym, a ten umacnia go, gdy odważnie głosi Ewangelię, gdy wychodzi na zewnątrz do tych, którzy z jakichkolwiek względów ignorują go, zamykając swoje serce na prawdę. Kościół z pomocą Ducha Świętego ma bronić prawdy. Nie przez trwożliwe wypatrywanie kolejnych zagrożeń, nieustanne straszenie nimi, ale wyznając wiarę w sposób radosny i odważny. Ilekroć, moi drodzy, zaczynamy patrzeć na to, co nas otacza, na otaczający nas świat jako na nieustanne zagrożenie, miejsce, gdzie pojawiają się ciągle nowe niebezpieczeństwa, i gdy pozwalamy, aby naszymi uczuciami, naszymi myślami, decyzjami kierował lęk, tylekroć sprzeniewierzamy się naszej wierze i stajemy się ludźmi małego ducha. A przecież jako chrześcijanie, jako ludzie żyjący w mocy ducha, mamy dawać świadectwo odwagi i wielkoduszności, bo jeżeli nie my, to kto? Po zesłaniu Ducha Świętego lęk apostołów znikł i chociaż prześladowania nie ustały, Duch Święty dodawał im mocy, dodawał im odwagi w świadczeniu o dobrej nowinie. Duch Święty, trzecia z boskich osób, jest z nami i nieustannie chce nas obdarzać darem odwagi, darem nadziei, a my mamy jedynie zapraszać Go do naszych serc, naszego życia, bo On jest i działa pośród nas, w Kościele, w świecie. To fakt, Jego działanie może odwrócić czasami do góry nogami nasze życie, ale jeśli to uczyni, to dla naszego dobra i również dla naszego życia wiecznego. Czcigodny Ojcze Hieronimie, nasz jubilacie, wybacz, że skupię się dzisiaj bardziej na Ojcu Maurycym, bo Twoje uroczystości przewidziane są na 19 czerwca w Koszalinie i pewnie parafianie stamtąd byliby zazdrośni o Ciebie i o ten jubileusz, dlatego też tam będziemy też świętować. A dzisiaj chciałbym parę słów też skierować do naszego Ojca Maurycego. Drogi Ojcze, ten sam Duch, który zstąpił na apostołów, Ten duch, który uzdolnił ich do odważnego głoszenia Chrystusa, zstąpił na ciebie dokładnie 50 lat temu, uzdalniając cię do odważnego głoszenia prawdy Ewangelii. To prawda, działał w twoim życiu od samego początku przez sakramenty chrztu, bierzmowania, przez sakrament Komunii Świętej, ale to właśnie w sakramencie święceń uzdolnił ciebie do odważnego głoszenia Ewangelii innym. Tym, którzy szukają Boga, tym, którzy potrzebują Go w swoim życiu, tym, którzy tęsknią za czymś więcej. Ten sam duch, który zstąpił na apostołów w wieczerniku, przygotowywał cię do przyjęcia święceń kapłańskich, właśnie w zakonie świętego Franciszka. Dałeś się mu porwać, gdy jako 14-letni młodzieniec napisałeś list, w którym poprosiłeś o przyjęcie do niższego seminarium. Zafascynowałem się postacią świętego Maksymiliana. Chcę jeszcze bardziej go poznać. Czuję, że jest mi bardzo bliski. Jakże wymowne to słowa, które dzisiaj przypominam Tobie, dziękując za Twoje życie i bycie w naszej zakonnej prowincji świętego Maksymiliana. Jakim pięknym językiem piszą pozwolenie na Twoje wstąpienie do niższego seminarium Twoi świętej pamięci rodzice Ludwik i Maria. Zawierzają Twoją przyszłość dobremu Bogu i zakonowi świętego Franciszka. W podaniu do rektora, powtórzę jeszcze raz, mając zaledwie 14 lat, wyrażasz wolę zostania w przyszłości nie tylko zakonnikiem, ale i kapłanem. Czy to nie powołanie, moi drodzy? Jaka odwaga i dojrzałość tak młodego człowieka, niespotykana przecież w dzisiejszych czasach. Dzisiaj często człowiek, mając 30 lat, wciąż nie wie, czego chce od życia i trudno mu podjąć życiową decyzję. Dlaczego? Dlatego, że robi to o własnych siłach. Nie szuka w swoim życiu woli Boga. Ustawia to życie w oparciu o swoje, a nie o Boże plany. Kto wie, drogi Ojcze, gdzie byłbyś dzisiaj, gdyby nie Twoje otwarcie się na wolę Bożą, gdyby nie Twoja odwaga pochodząca od Ducha Świętego, która pozwalała pokonywać Ci wszelkie trudności w życiu zakonnym. Gdzie byłbyś dzisiaj, gdyby nie Twoi cudowni rodzice, którzy głosili Ci Boga, którzy godzili się też na tę Bożą wolę i nie utrudniali Ci Twoich wyborów.
Gdzie byłbyś dzisiaj, drogi ojcze, gdyby nie twoja wytrwałość, pracowitość i zdanie się na Boga, o której piszą w opiniach twoi wychowawcy, opisując również twój piękny duchowy i intelektualny rozwój, dostrzeżony zresztą bardzo szybko przez twoich przełożonych. Najpierw matura, potem studia filozoficzne w Łodzi, studia teologiczne w Krakowie, święcenia kapłańskie 4 czerwca 1972 roku, udzielone przez biskupa Władysława Miziołka. Później Katolicki Uniwersytet Lubelski i licencjat. Następnie posługa w Lęborku, posługa socjusza nowicjatu w Smardzewicach, wicerektora, wykładowcy w Łodzi Łagiewnikach i znowu Lublin, studia doktoranckie uwieńczone pracą pod tytułem Świętego Bonawentury Teologia Krzyża. Później sekretarz seminarium duchownego, wikariusz, sekretarz prowincji, gdański gwardian, wyjazd do pracy do nowo powstałej misji prowincji w Ekwadorze, gdzie przez wiele lat pełniłeś też funkcję formatora dla młodych ekwadorskich braci. Później praca w Niemczech, funkcja ojca duchownego w seminarium, Kołobrzeg i tak Bóg przyprowadził cię do Elbląga, gdzie świętujemy twoje 50-lecie kapłaństwa. Tutaj też w Elblągu, z tego, jak sobie przypominam, pełnisz funkcję członka Komisji do Spraw Misji w diecezji. To miło, że ksiądz biskup docenił też twoje misyjne doświadczenie. Przez te wszystkie lata, kochany Ojcze, Duch Święty był z Tobą, działał w Tobie, prowadził Ciebie. Układał Twoje życie według Bożych zamiarów. Nie zdziałałby tyle, gdybyś nie otwierał się na Jego działanie. Duch Święty zawsze był z Tobą, jest z Tobą i z Tobą pozostanie. Drodzy bracia jubilaci, dziękujemy dzisiaj Panu Bogu za dar waszego kapłaństwa. Ale chcemy też podziękować Wam za wasze świadectwo bycia bratem, za to, że z pokorą znosicie różne niedogodności życia, że nie narzekacie, ale zarażacie nas swoją radością, swoim optymizmem. Macie w sobie Bożego Ducha, Ducha, który udziela się i nam, gdy jesteśmy obok was. Ten Boży Duch, Duch Święty, niech nadal was prowadzi po ścieżkach franciszkańskiego życia.
Niech będzie wam pomocą w realizacji powołania, bo prawdą jest, że 50 lat kapłaństwa to sporo, ale prawdą też jest, że wasza droga powołania wciąż trwa i do końca po niej trzeba przejść, tak by wypełniły się Boże zamiary względem was, ale i względem tych, do których Pan was posłał i jeszcze was będzie posyłał. Niech nigdy nie braknie wam radości z bycia zakonnikami, z bycia pasterzami. Niech Duch Święty posłany przez Ojca i Syna czyni w was swoje mieszkanie. Niech was poprowadzi. Polecamy was dzisiaj naszym modlitwom, prosząc tegoż Ducha Świętego, by wciąż was prowadził i napełniał swoimi darami.